Poprowadzę Cię krok po kroku, abyś mógł dowiedzieć się, jak usuwać polubienia z postów. Jeśli uważasz, że ten film jest przydatny, rozważ subskrypcję i polubienie filmu w tym filmie. Nauczę Cię, jak usuwać polubienia z postów, które wcześniej polubiłeś. Jeśli znasz konto posta, z którego chcesz usunąć polubienie, możesz je wyszukać bezpośrednio i gdy znajdziesz post, ponownie kliknij przycisk polubienia, a zostanie on automatycznie usunięty, ale jest sposób, aby szybciej na niego spojrzeć, aby zobaczyć wszystkie poprzednie polubienia, który jest następujący. Przejdziemy do menu w prawym dolnym rogu, a teraz klikniemy koło ustawień, które pojawi się w prawym górnym rogu. Gdy ustawienia i prywatność zostaną otwarte, przesuniemy się w dół, aż dotrzemy do naszej aktywności. Gdy będziemy w naszej aktywności, klikniemy aktywność, a teraz klikniemy naszą aktywność na Facebooku, klikniemy komentarze i reakcje, a teraz polubienia lub polubienia i reakcje, a teraz tutaj zobaczymy listę w kolejności dat wszystkich polubień, które daliśmy. Jeśli chcemy rozpocząć usuwanie polubień, możemy wybrać więcej niż jedno i nacisnąć usuń, naciskamy usuń i to by było na tyle. Będziemy musieli wpisać nasze hasło do Facebooka, aby potwierdzić, że to my, a gdy klikniemy w prześlij, wszystkie polubienia zostaną usunięte. Do zobaczenia później, dzięki.